Siemaneczko, ziomeczki. Witam was w kolejnym od... nie, pierwszym odcinku, ale kolejnym odcinku na kanale yy, z Brawl Stars, tylko że to jest Null's Brawl, czyli prywatny serwer. Yy, zrobimy tak, musimy wygrać bez Power Cube'ów i jak z każdej skrzynki wypadnie mi postać, nią od razu idziemy na Friendly Game'a, bo normalny game nie działa, na Shutdowna Solo, na przykład na Skull Creek. Dobrze, a więc sobie zacznijmy otwierać skrzynki. Oj, Spike, jak świetnie! Nigdy nie myślałem, że z pierwszej skrzynki może mi dropnąć zaraz Spike, jeszcze z niebieskiej. Wow, jestem zadowolony. Ponieważ jak już nim grałem, to on jest bardzo świetny. A więc stworzymy sobie Friendly Game'a, Skull Creek Solo i lecimy. Dobra. Tak poza tym zostawcie suba i lajka. Wyraźcie opinię na, na ten film. Wasze opinie są dla mnie i dla mojego znajomego Dogera też są bardzo ważne. Bo wiemy, czy dalej kanał rozwijać, jeszcze jakoś bardziej, czy takie serie by wam się spodobały po prostu. Chodź tu, dnio. Dnia. Mam cię. Nie! Mieliśmy wygrać bez perki. Nieważne. Okej, tego nie było. Zmarnowałem jakieś prawie minutę nagrania. Albo czterdzieści sekund, nie wiem już sam. Tak jestem przyzwyczajony po prostu do grania w normalne Brawl Stars. O, tutaj mamy Jessie. Chodźcie. Chodź, chodź, chodź. Tutaj nie bój się mnie. Nie bój się kaktusa. Kaktusa się boisz. Kaktusa się boisz. Chodź tu. A, i tu też mamy Power Cube. W sensie, nie, Star Powery. I po prostu... Nie teraz, no Jezus. Moja papuga. I na przykład Star Powerem moim jest, że jak wchodzę w, w, w pole mojego ulta, to się healuje pięćset H P. O, tutaj mamy. A ty co sobie stoisz? Siema. No strzelaj. Proszę bardzo. I nie żyjesz. Dobra. Cieszę się, że w końcu kaktus Spike'iem sobie mogę też trochę pograć. Nie sądziłem, że z pierwszej skrzynki już od razu Spike'i mi wyleci. A ja bardzo lubię Spike'iego. Wiem, że się powinno mówić Spike.
O, o! Witam. A ty co się lampisz? Chodź tu, lamusie. Poco jest spoko. Pał. I nie żyjesz. Jezu, co ja zrobiłem? To był największy fail, jaki popełniłem. Ból sobie wygrał. Dobra, sorry za tego faila. Otwieramy dalej. Nieważne, nie widzieliście tego. Każdemu się zdarzają faile. Czasami. Zrobię speed opening trochę. I mamy Karla! Jej, super rare. Do szelki to Spike'a. Fajnie. No to lecimy Karlem. Let's go. Okej. O nie. O nie. Bez percubów. Bez percubów. Trzymam się słowa. Tylko że Karlem będzie bardzo ciężko. Ale trudno. Challenge accepted. Nie healujesz się. No. Tak ma być. Chodź tu. Lamusko. Pał! Pał! No wracaj tu do mnie. Ja tu chciałem cię posiekać moim kilofem z Fortnite'a. Dobra, easy. O, witaj, Brock. Pał. Pał. I po tobie. I żegnaj, Brock. No, moja papuga, ty świrze. O nie! Dobra. Nie, dobra. Słuchajcie, ja nie umiem grać Karlem. To w normalnym Brawl Stars mam go, ale nie potrafię nim grać po prostu. Dobrze, a więc lecimy dalej. No, nie chcę nic wypaść. Nie podoba mi się to. Dobra. Okej, Franki. Spoko, umiem nim grać. Easy. To jest easy shotgun. Ty. Chyba, że go będę już nie wydaje mi się. Okej, lecimy. Na luzie. Jaka, jaka płaska głowa.
Dobra, nie ma Poco. O, zapomniałem, że ja mam Star Powera. O, teraz to bydlak jestem. Nie żyjesz. <laughs> Easy. Wiedziałem. Pyk, pyk, pyk. Nie, zapomniałem, żeby nie klikać. Największy błąd grania Frankiem klikanie. Bo jak ktoś jest bardzo... Nie, jak jest blisko, to i tak nie. To już jest przegrana. Jak to szepta, to już jest przegrana. Witam pa państwa. O, bardzo ładnie. Dziękuję. Chodź tutaj. No i dobra. A ty co? Zbierasz, bo ktoś umarł? No. O, fajnie trafiłem go. Myślę, że go nie trafię akurat. Nie. Okej. Okej, damy jej zebrać to. Będę fair. No zbierz sobie to. Szybciej. No i żegnaj. Ostatnie słowa? Ty. No, Frankiem to jest easy gra. Dobra, więc otwieramy dalej. Jestem zadowolony, że mogę sobie Frankiem zagrać. Dobra. I Nita! To już będzie chyba ostatnia. Tak, to już będzie ostatnia postać. Więc zagramy sobie teraz Nitką. <laughs> Ale sobie kupimy fajnego skinu do niej, tak poza tym. To jest moim zdaniem spoko skin. I pójdziemy sobie Nitą. Okej, lecimy. Wow, ale fajnie wygląda z góry. Hm, śmiesznie. Dosyć komicznie. Pamiętam oczywiście o regułce niegrania z Power Cube'ami. Wow, wow, wow. A, Nita już wiem, jakiego miała Star Powera. Nita miała Star Power, że ona healuje Miśka, a Misiek ją healuje. To jest akurat bardzo spoko Star Power. Może sobie Star Powery pomyliłem, ale nie wydaje mi się. Masz tutaj Miśka ode mnie w nagrodę. No Misiek, uderz go. Uderz tego śmiecia. Uderz go. Okej. Nie trafiłem. Nie strzelam, ale to tak, ja healuję Miśka, on mnie. O, jak fajnie. Chyba kolejny easy showdown. Nie, ty śmieciu. Umrzesz za to. Jak mogłeś. Okej.
I idziemy za miśkiem, bo misiek wskazuje. O właśnie, o wilku mowa. Chodź tutaj. Giń. Giń, powiedziałem. Giń. No i dobra. I shutdown. A więc to już był koniec. Dzięki za obejrzenie. Życzę miłego dnia. Elo.